Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Arkadiusz Chęciński, prezydent Sosnowca. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Reaganowi, temu z Ameryki, podobno dowcipy wymyślał sztab komików. A jak jest u pana?
U mnie? No, jedne się gdzieś usłyszy, drugie się wymyśli. Nie ma, nie ma problemu z poczuciem humoru.
A te, no tak, to prawda.
Ale nie rozumiem pytania o tej godzinie w Radio Piekary.
Teatr rozrywki, teatr rozrywki w Chorzowie imienia Jana Kiepury. Chyba że to nie był dowcip.
Super, super, super pomysł. Jan Kiepura, jego ojciec walczył w powstaniach, w Powstaniu Śląskim. Jan Kiepura, wielka postać e, muzyki, e, światowa postać muzyki, także no nie widzę żadnego problemu, żeby e, jeden z obiektów kulturalnych kojarzących się z rozrywką w województwie śląskim nosił imię Jana Kiepury, tak jak mógłby nosić takie imię e, sale e, czy, czy inne obiekty kultury w całej, całym, na całym świecie, w całej Europie.
To jest tak dla równowagi, taka propozycja dla równowagi po tym, jak radni sejmiku przegłosowali patrona lotnisku Wojciecha Korfantego?
Nie wiem, czy dla równowagi, ale warto, jeżeli chcemy pokazywać bohaterów czy, czy wielkie postacie naszego regionu, tak jak to było z Korfantym, teraz z Kiepurą, no to musimy nazywać ważne obiekty kulturalne w naszym regionie ich imieniem, żeby ich przypominać, żeby o nich pamiętać, żeby się nimi chwalić i szczycić. Także, także to myślę, że dobre, dobry krok w dobrym kierunku i teraz należy szukać kolejnych miejsc, w których będziemy pokazywać te swoje ważne postacie historyczne z naszego regionu w ważnych miejscach na, naszego regionu.
A Wojciech Korfanty nie jest bohaterem Zagłębia?
Korfanty?
Mhm.
Bohaterem naszego kraju jest także i Zagłębia, dlatego, dlatego przecież ani słowa złego na temat Korfantego nie mówimy.
No właśnie, ojciec niepodległości. A pan mu... Nie wytyka pan mu śląskości?
Nie, nigdy w życiu. Dlaczego mam wytykać?
I akcja z Kiepurą to nie jest taka re, że reakcja na to, że yy, lotnisko w Pyrzowicach to Zagłębie historycznie, tam będzie patronem Ślązak, to może gdzieś na Śląsku znajdźmy miejsce, w którym wciśniemy Zagłębiaka.
No, panie redaktorze, aneksja terenu Zagłębia do Śląska nie była dobrą rzeczą i tak dziać się nie powinno, ale działo się i zostało, stało się jak się stało. Przecież nie będziemy e, walczyć o to i jakiś wojen jak na Ukrainie e, zielonych ludzików wysyłać, żeby odzyskiwać tereny. No, no nie ten czas, nie, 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 nie ta epoka i mamy szacunek do, do, do braci Ślązaków. A proszę zwrócić uwagę, że ja mimo, że bardzo mocno i wspieram, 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 no zmienił się, panie redaktorze, zmieniło się bardzo dużo, bo zmienił się powiat należący do Zagłębia na powiat należący do Śląska, czyli tradycyjne tereny zagłębiowskie zostały przesunięte ze względu na to, że lotnisko, no, nomen omen nazywające się Katowice, ma daleko do Katowic i leżało na terenie Zagłębia i myślę, że to było przyczyną tych zmian, ale, ale przyjmujemy je do wiadomości.
Zmienił się tylko powiat, panie prezydencie, tylko powiat. Nawet nie województwa, co dopiero kraj.
Od lat one już funkcjonują. A proszę zwrócić uwagę, że ja jestem osobą, która bardzo mocno wspiera region zagłębiowski, mówi o nim, o jego kulturze, ale nigdy nie powiem nic złego na temat Ślązaków i zawsze z nimi będę współpracował, bo mam ogromny szacunek do Ślązaków, to, do tego, co robią.
Telefon do marszałka, panie prezydencie, jeszcze na koniec krótko był w sprawie Kiepury w Chorzowie? Ta...
Telefon do marszałka? Nie, pismo, pismo do pana marszałka.
Będzie, było?
E, albo było, bo nie chcę tutaj skłamać, a jak nie, to w najbliższym czasie będzie.
Arkadiusz Chęciński, prezydent Sosnowca jest z nami. Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radio piekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Arkadiusz Chęciński, prezydent Sosnowca jest z nami w ten piękny poniedziałkowy poranek. Witamy ponownie.
Witam bardzo serdecznie wszystkich Ślązaków i Zagłębiaków.
Tak jest. Panie prezydencie, to jeszcze tak yy, wracając do pańskiej ostatniej myśli. Pismo oficjalne w sprawie tego Kiepury patr- na patrona Teatru Rozrywki w Chorzowie to albo pan już sporządził, albo zostało wysłane, albo...
Nie, na, na pewno jest, na pewno jest przygotowane. Nie chcę tutaj zmylić pana redaktora ani, ani, ani naszych radiosłuchaczy, czy zostało już wysłane, czy nie, bo, bo, bo możliwe, że dzisiaj zostanie wysłane do Urzędu Marszałkowskiego.
Yy, nie wiem, czy dzięki Korfantemu i yy, na lotnisku z Pyrzowic będzie latać więcej mnie, samolotów, czy przylatywać do Pyrzowic więcej samolotów, ale sprawę załatwiono dosyć szybko i, i panu uświadamiam, tak nie wiem, czy pan pamięta, czy pan wie, że w tej sprawie absolutnie jednogłośnie był, jednogłośny był sejmik. Również radni z Zagłębia nie mieli wątpliwości co do Korfantego.
Oczywiście. Korfanty to bardzo ważna postać, już mówiliśmy to w pierwszej części, nie tylko Śląska, ale naszego kraju, także i Zagłębia, bo przecież to dzięki niemu dzisiaj mamy Śląsk polski i, i, i e, współpracujemy ze sobą i myślę, że tak już będzie zawsze.
Pamiętam jak, pamiętam jak w Starym G Z M-ie prezydenci, samorządowcy na Śląsku spierali się latami. Korfanty, na Śląsku to nawet nie, nie zgodzili się wszyscy na Korfantego, bo byli też, też tacy, którzy mówili Godula, na, w Zagłębiu Kiepura, byli, był też Kilar, potem Szymanowski gdzieś się pojawił, no i, no i nic nie wyszło z tego.
Znaczy, no wyszło, bo, bo jest Korfanty, także, także
Marszałek to marszałek, no nie właśnie nie marszałek, tylko to radni sejmiku, tak proszę bardzo.
radni sejmiku jednogłośnie, nie wiem, kto złożył wniosek, czy to jeszcze historyczny wniosek, czy, czy nowy wniosek. No mamy rocznicę Powstań Śląskich, więc bardzo dobry moment do tego, żeby najważniejszą postać historycznie związaną z tym regionem uczcić i nie ma w tym nic złego, e, tylko przyklasnąć, że są momenty, w którym radni Sejmiku Województwa Śląskiego potrafią głosować razem.
A gdyby nie było tej inicjatywy z Korfantym na lotnisku, to pan by też y, tak y, rozpoczynał swoją akcję z Kiepurą w Teatrze Rozrywki?
Panie redaktorze, myślę, że nie, ale to jest bardzo dobry pomysł i bardzo się cieszę, że Urząd Marszałkowski, że Sejmik Urzędu, że Sejmik Wojewódzki nazwał to lotnisko i mam nadzieję, że rozpoczął pewien proces przypominania różnych bohaterów w różnych miejscach, bo tak należy robić. Rzeczywiście to jest bardzo dobra Do, bardzo dobra rzecz, która się, tak jak mówię, mam nadzieję, rozpoczyna, lotnisko Korfantego. Mam nadzieję, że kolejne postacie, wielkie postacie, tak ze Śląska, jak i Zagłębia, bo my również mówimy o Szpilmanie, pan wymienił wiele postaci historycznych ze Śląska, powinny doczekać się pamiątkowych miejsc.
To może Stadion Zagłębia, panie prezydencie, który powstaje w Sosnowcu, to powinien nosić, nie wiem, jakiegoś patrona też dla równowagi. Gerard Cieślik może.
Zobaczymy, na, na, panie redaktorze, najpierw trzeba wybudować, a potem można go nazywać. Także myślę, że, że, że na pewno jakąś nazwę będzie miał. Przecież obecny stadion to Stadion Ludowy, historyczna nazwa. Stadion Czarnych to imienia Ciszewskiego, co zresztą nie wszystkim się podobało ta nazwa, bo, bo oczywiście jak to w naszym kraju rozpętała się wojna o agenturalność i inne rzeczy związane z Janem Ciszewskim.
Dobrze, że panu nie zdekomunizowali tego stadionu w trakcie
No, panie redaktorze, pewnie ktoś miał takie plany i może jeszcze takie plany ma, ale myślę, że nasze społeczeństwo no, nie pozwoli, bo i wtedy nie pozwalało na e, deprecjonowanie wszystkich ludzi, którzy, którzy funkcjonowali e, w, między czterdziestym piątym powiedzmy a osiemdziesiątym rokiem.
tego przedsięwzięcia.
No, no nie może być tak, że wszystkie postacie, które wtedy były, to były złe, a dzisiaj wszystkie są fantastyczne, bo myślę, że jest zupełnie i bardzo często odwrotnie.
Zostawmy, zostawmy przeszłość, życiorysy Cisz... życiorys Ciszewskiego. Skupmy się może na tym teraz, co mm, dzisiaj samorządowcy, może tak nawiązując do tamtej, do tamtej niezgody w sprawie patrona na lotnisku, to dzisiaj samorządowcy coś założyli, właściwie co to jest? Co założyli samorządowcy z pańskim udziałem?
A, mówimy o tym, co działo się w Trójmieście, w Gdańsku, bo tak myślałem nad, nad Sejmikiem, ale, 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 ale szybko na, na dobry trop wpadłem chyba.
Stowarzyszenie. Nie, prezydenci, prezydenci większości miast w Polsce dużych chyba, albo przynajmniej dużej części, w Gdańsku założyli stowarzyszenie. Po co?
Nie, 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 nie większości dużych, tylko różnych, bo nawet była właśnie mowa o tym, żeby pamiętać o tych najmniejszych i byli tam i prezydenci, i wójtowie, i,
Zgoda, ale, ale, ale mamy Katowice, Gdańsk, po, powiedzmy najważniejsze również przede wszystkim miasta.
i inne postacie świata samorządowego. Są też mniejsze miasta, jest jedna, jedna, jedną z, z chyba członkiem, bo jeszcze wszystkich przecież nie znam, rady starosta bielski, czyli, czyli nie tylko dużych miast, taki przykład z naszego regionu.
Po co, po co? Jaki jest cel tego stowarzyszenia?
Chodzi o to, żeby, tak, tak, chodzi o to, żeby samorządowcy razem wspólnie walczyli o swoje prawa, bo, bo dzisiaj te prawa nam są zabierane, a zarazem, żeby tworzyć, bo takie, takie były te, te, te głosy większości, możliwość nacisku na partie, partie w parlamencie, zwłaszcza partie opozycyjne, żeby one potrafiły zawalczyć o prawa samorządów, a zarazem, żeby gdy dojdzie do jakichkolwiek najbliższych wyborów, nie dzielili się na, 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 na różne frakcje, mniejsze, większe organizacje, tylko żeby razem startowały w wyborach.
To jest dobrze... Panie prezydencie, na, naciska się na partie, zwłaszcza opozycyjne.
Tak, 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 tak.
Znaczy to prezydent Chęciński zasiadający w samorządzie Platforma Obywatelska będzie naciskał na, na Platformę Obywatelską za pomocą stowarzyszenia?
Tak. Tak, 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 tak.
Trzeba było do tego stowarzyszenia powoływać?
Panie redaktorze, tam będą członkowie, tak, e, tak to widzę i w to wierzę, niezależnie od tego, jakie mają przekonania polityczne i do jakiej formacji politycznej należą, również do Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli tylko będą mieć ochotę, a ja znam wielu samorządowców Prawa i Sprawiedliwości, które mają inne poglądy niż partia rządząca, mimo że też to jest Prawo i Sprawiedliwość.
No z całą pewnością, ale, ale tym wszystkim, o czym pan mówi, teoretycznie, rozumiem, teoretycznie tym samym zajmuje lub może zajmować się na przykład Związek Miast Polskich, na przykład Unia Metropolii Polskich.
Związek Miast Polskich to organizacja, która zrzesza jednostki samorządowe, miasta, e, tak, mniejsze, większe, czy inne organizacje zasiadają prezydenci i samorządowcy, ale to jest stowarzyszenie osób fizycznych, to zupełnie inna sytuacja.
A kto w nich zasiada, panie prezydencie? No ale te, te interesy są rozbieżne?
Nie chcemy...
To samorządowcy nie reprezentują miast, które są członkami Związku Miast Polskich?
Nie, nie, nie są rozbieżne, ale w Związku Miast Polskich mogą być tylko pojedyncze osoby reprezentujące poszczególne, no, mówię o Związku Miast Polskich, bo przecież różnych związków są różne inne związki, tak, reprezentujące inne, inne organizacje, inne jednostki samorządowe. To są Związek Miast Polskich to organizacja, która, którą reprezentują pojedynczy przedstawiciele, czy to prezydenci, czy, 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 czy radni rad miast, a to jest organizacja, której mogą należeć samorządowcy, niezależnie jakie funkcje w samorządzie pełnią i nie ma ograniczenia do liczby osób z danego miasta. To ma być organizacja, tak jak mówię, osób fizycznych związanych z samorządem, żeby działać, żeby się jednoczyć, żeby znaleźć, znaleźć sposoby na to, żeby samorządy się mogły rozwijać, a nie zwijać, tak jak to czyni rząd Prawa i Sprawiedliwości. I tak jak powiedziałem, żeby mieć wpływ na życie polityczne, bo od życia politycznego są partie i, i, i tutaj nasze zdanie się nie zmienia.
Tylko ten wpływ macie jako... Nie wiem, Rafał Trzaskowski nie ma wpływu na życie polityczne jako prominentny działacz Platformy?
Ale Rafał Trzaskowski jest jedną z tysięcy osób w samorządzie i on, i on e, tak, Samorząd dla Polski.
Rafał Trzaskowski zapisał się, zapisał się do tego stowarzyszenia? Samorządy dla Polski, dobrze pamiętam nazwę?
Nie, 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 może się zapisze, tak, nie odpowiem, nie, nie było Rafała Trzaskowskiego, wiemy o problemach, które ma w Warszawie i, i nie było go w Gdańsku, łączyliśmy się tylko zdalnie z panem prezydentem. Ale Rafał Trzaskowski, tak jak powiedziałem, to jest jedna z osób, która ewentualnie będzie w tym stowarzyszeniu, tysięcy osób, które mam nadzieję się tam zapiszą. I ona oczywiście jako wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej pewien nacisk na, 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 na zarząd partii, pewne możliwości nacisku na zarząd partii oczywiście ma, ale wzmocniona tysiącami samorządowców, ten głos jest dużo mocniejszy i patrzmy na to.
Tylko Trzaskowski ma zamiar tworzyć, przesunął w związku z historią e, ze ściekami,
Z awarią.
awarią, <laughs> no tak, z awarią przesunął e, inaugurację swojego stowarzyszenia, które miało nazywać się Nowa Solidarność i w nim też, o ile dobrze słyszałem, mieli być samorządowcy, którym nie jest po drodze zawsze z partiami.
Poczekajmy na, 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 na rozpoczęcie działalności.
To, to, to jest kolejna, kolejna organizacja.
Panie redaktorze, i też to mówiliśmy, bo, bo trzeba sobie zdać sprawę, że niezależnie kto rządził, to zawsze spór między samorządem a władzą rządową będzie istniał, no bo chodzi o zawsze o pieniądze, o, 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 o to, czym się zarządza i tak dalej, i tak dalej. Ta granica jest płynna, ale nigdy nie było tak źle, jak jest dzisiaj.
No tak, ale wy możliwości nacisku macie takie instytucjonalne, macie jako Związek Miast Polskich, jako Unia Metropolii, albo jako Platforma Obywatelska, do której sami należycie, albo która reprezentuje też często interesy samorządowców.
Nigdy nie działano tak negatywnie na samorządy jak teraz. Ale panie redaktorze, Panie redaktorze, najczęściej mamy wpływ na działania parlamentu czy z rządu, bo mamy swoich przedstawicieli w różnych komisjach i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jak powiedziałem, to są przedstawiciele poszczególnych jednostek administracyjnych i nawet ich działanie musi być troszeczkę inne niż osoby fizycznej. Więcej wolno osobie fizycznej niż przedstawicielowi jakiegoś miasta, bo my jesteśmy przedstawicielami często również wybieranymi przez rady miast na przykład do reprezentowania.
Czy pan zważa na to, jak pan czasami yy, no, wypowiada się, wypowiada się w przestrzeni publicznej, to pan myśli sobie, o teraz uwaga, teraz mówię jako Arkadiusz Chęciński, a nie jako prezydent Sosnowca?
Tak, zważam. Tak. E, zdecydowanie tak.
Panie prezydencie,
E, ta, powiedzmy, no, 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 bardzo specyficzna granica, bo, bo trzeba sobie zdać sprawę, funkcjonuje i, i, i trzeba wiedzieć, w którym momencie można zachowywać się jak prezydent miasta, a kiedy trzeba zachowywać się jak Arkadiusz Chęciński, czy jak członek partii.
no nie no, wydaje mi się, że gdyby, że gdyby pan zrobił coś głupiego, gdyby pan zrobił coś głupiego, to, to nikt by panu, e, nikt by się nie bawił rozdzielenie włosa na czworo.
Choć prezydentem jest się zawsze i trzeba na to uważać, ale proszę zwrócić uwagę, Dlatego, dlatego, panie redaktorze, to również jako redaktor Radia Piekary i Dziennika Zachodniego stara się pan nie robić nic głupiego, bo zapewne też panu tego nie wybaczą i zadanie to jest człowieka nie robić rzeczy głupich, tylko starać się mądrze działać.
To wielkie wyzwanie.
Wielkie wyzwanie, ale myślę, że dla skromnego człowieka do spełnienia.
A propos rzeczy mądrych, panie prezydencie, do Trzaskowskiego się pan też zapisze?
Do Trzaskowskiego.
Tak, tak, Nowej Solidarności.
Panie redaktorze, nie znam dzisiaj, tak jak i pan, założeń Nowej Solidarności. Będziemy o tym rozmawiać, gdy Nowa Solidarność będzie funkcjonowała, gdy Rafał Trzaskowski rozpocznie funkcjonowanie w ramach tego stowarzyszenia. Wtedy panu odpowiem. Dzisiaj, e, dzisiaj, dzisiaj nie wiem, bo nie wiem, jakie są założenia tego, tego, tego stowarzyszenia, chciałem powiedzieć, ugrupowania.
A czy samorządy, y, samorządy dla Polski to jest jakiś test koncepcji y, politycznego ugrupowania tworzonego przez samorządy?
Nie, jeszcze raz podkreślam, nikt takiego czegoś nie wyartykułował, wręcz przeciwnie, wszyscy mówiliśmy, wszyscy mówiliśmy, że ma to być forma obrony dzisiejsza samorządów przed rządzącymi, a zarazem nacisku w przyszłości na to, aby partie polityczne nie działały przeciwko sobie, tylko wspólnie działały tak, żeby również wspierać samorząd, bo proszę zobaczyć, że tam, gdzie to wsparcie samorządu było bardzo duże, wybory do Senatu na przykład, udało się mieć większość opozycji.
No Trzaskowski też nie wyartykułował, a...
Tam, gdzie wsparcie było bardzo duże, wybory Na prezydenta Polski Rafał Trzaskowski zdobył ponad dziesięć milionów głosów. No niestety zabrakło czterystu tysięcy, żeby wygrać, ale to i tak jest historyczny wynik, bo chyba trzeci wynik w naszym kraju, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie i ogromne zaufanie społeczne.
Panie prezydencie, to gdyby jutro były...
Tam wszędzie byli samorządowcy. Proszę zwrócić uwagę, że przy Rafale Trzaskowskim ramię w ramię nie stali działacze polityczni, tylko samorządowi.
Jutro Platformy Obywatelskiej najczęściej,
Nie, nie, panie redaktorze. Tam stali najczęściej przedstawiciele samorządów, niezwiązani z żadną partią polityczną. Zdecydowana większość prezydentów jest bezpartyjnych
którzy stali w Trzaskowskim na wiecach, to byli niezwiązani z partiami?
również, tak, tak. Znaczy różnie to bywało, ale myślę, że zdecydowana większość to byli bezpartyjni samorządowcy.
A ci bezpartyjni, którzy, których pan ma na myśli, to kto na przykład?
Eee, kurczę, wie pan co, zaskoczył mnie pan teraz pytaniem, ale, ale widziałem wielu, wielu prezydentów, e, no chyba nawet w Radomiu. Nie, nie, w Radomiu jest Platforma Obywatelska, ile dobrze pamiętam.
No, większość to są prezydenci, którzy mają do, albo blisko, albo są członkami.
Nie, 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 nie powiem panu teraz, bo tych prezydentów... O, już panu powiem, w Bytomiu.
Rybnik w Bytomiu. No, no dobrze, ale prezydent wybrany z listy z poparciem Koalicji Obywatelskiej.
Tak. A, niech pan zobaczy, tak szukałem daleko, nie, nie wiem dlaczego tak daleko szukałem, a, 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 a tak blisko, a tak blisko można było dać przykład.
Panie prezydencie, e, więc gdyby jutro były wybory parlamentarne, jak pan sobie wyobraża koalicję, konfigurację list na przykład opozycyjnych? W związku z tym, że powstanie jakieś ugrupowanie jeszcze Trzaskowskiego, będzie będą samorządy dla Polski, będzie Platforma Obywatelska czy Koalicja.
Jak, trzeba po prostu usiąść do stołu, wszyscy wspólnie razem, wybrać najlepszych kandydatów i wygrać wybory. No, sprawa zawsze jest prosta. Oczywiście dyskusje będą pewnie długie i, i, i gorące, ale do Senatu się dało, da się też w innych wyborach. Także no, dzisiaj stoimy przed dwoma rozwiązaniami. Albo chcemy, aby dalej rządziło Prawo i Sprawiedliwość, które się zjednoczyło i działa w ramach jednego ugrupowania Zjednoczonej Prawicy. I zawsze będziemy przegrywać, bo zawsze ci, którzy się jednoczą przy tym trybie wyborczym, który mamy i w tym podziale mandatów d'Hondtem powoduje, no, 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 to zjednoczenie powoduje dużą większą, dużo większą liczbę mandatów, zdecydowanie większą i teraz opozycja, jeżeli chce kiedykolwiek myśleć o zwycięstwie, również musi się zjednoczyć i wtedy będziemy mieć tą, tą, tą szansę wygrać wybory.
Czyli to jest, czyli to takie, taką zjednoczoną prawicę montujecie. Platforma z jednej strony, Trzaskowski jedn...
Proszę zobaczyć, że w wyborach do Parlamentu Europejskiego, do Parlamentu Europejskiego
Czyli kto, kto będzie Ziobrą, a kto Gowinem u was? Trzaskowski.
nie daj Boże, żeby u nas się znalazł ktoś taki jak Ziobro.
E, Panie prezydencie, to jeszcze mm, na koniec wspomnijmy o metropolii. Jak już się znaleźliście panowie z Marcinem Krupą, prezydentem Katowic, w jednej organizacji, w jednym stowarzyszeniu samorządowym, bo razem chyba się zapisywaliście.
Tak jest.
Tak, to może łatwiej wam będzie się dogadać w metropolii.
Ale my w metropolii się dogadujemy.
W sprawie przejęcia tramwajów śląskich?
Raz lepiej, raz gorzej, ale się dogadujemy.
W sprawie tramwajów śląskich, no, o ile dobrze pamiętam, jest stanowisko Katowic zbieżne ze stanowiskiem innych gmin, które są współwłaścicielami tramwajów śląskich.
Tak, ale pod warunkiem. Katowice chcą złotej akcji, czyli de facto większej kontroli niż do tej pory nad spółką.
Panie redaktorze, to była propozycja, no, no, trzeba usiąść do stołu.
I pan na tę propozycję, prezydent Sosnowca?
E, mówię nie.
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 E, Katowice są większościowym udziałowcem, płacą najwięcej, inwestują najwięcej.
Nie są większościowym, tylko największym.
E, przepraszam, prawie większościowym.
Nie prawie. Prawie robi wielką różnicę w tym przypadku.
czterdzieści, no, no, no prawie, no właśnie, no, no mówię prawie. czterdzieści siedem, czterdzieści osiem procent zdaje się. E, tak, tak, tak.
Największym udziałowcem, zdecydowanie tak.
Nie jest to, znaczy z punktu widzenia interesu Katowic jest to zrozumiałe, ale inter, inwestują najwięcej, mają najwięcej. Nie, pan się na to nie zgodzi.
Czy inwestują najwięcej? Znaczy tramwaje śląskie w Katowicach, chciał pan powiedzieć, tak?
Katowice?
No ale tramwaje śląskie to spółka kilku czy kilkunastu e, gmin województwa śląskiego i wszyscy chcemy, żeby te tramwaje się zmieniały. Do ogromne inwestycje również w Sosnowcu, w Dąbrowie Górniczej, w Będzinie, w Bytomiu e, i mam nadzieję...
Bez spełnienia tego warunku, które stawiają Katowice. Złota akcja dla y, stolicy województwa. To pan myśli, że jest, jesteście w stanie się dogadać?
Panie redaktorze, że ja powiedziałem, że nie, to nie znaczy, że tak nie będzie, tak? Ja jestem jednym z kilku czy kilkunastu właścicieli, współwłaścicieli tramwajów śląskich. Siądziemy do, do okrągłego czy jakiegokolwiek innego stołu, spojrzałem na ten tutaj u pana w studio i będziemy zastanawiać się, jak rozwiązać problemy komunikacji w naszym regionie, tak żeby nasi mieszkańcy byli zadowoleni, a żeby też no, sytuacja finansowa naszych gmin no, nie była zła, tak? Bo, bo tu też trzeba wyważyć te dwie strony. Także, także no, nie chciałbym dzisiaj mówić o, o zakończeniu rozmów, które trwają, ale myślę, że jesteśmy dużo bliżej niż jeszcze parę tygodni temu, jeżeli chodzi o wspólne działanie, jeżeli chodzi o tramwaje w naszym regionie.
Parę tygodni temu to prezydent Katowic wymyślił, żeby metropolia płaciła za połączenia, które wykraczają poza granice miast, czyli właściwie większość w, w metropolii.
Nie bardzo zrozumiałem wykraczające poza granice miast.
Tak, łączące, łączące kilka miast ze sobą, takie międzymiastowe, międzygminne połączenie.
Ale dzisiaj tak płacimy, bo dzisiaj każdy płaci za połączenia w swoim mieście.
Yy, ale chciałby, żeby to metropolia teraz finansowała te połączenia.
A, mówi pan o połączeniach metro, tak zwanych metropolitalnych.
Tak, znaczy tak je nazwał prezydent Katowic.
Tak, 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 no, bo, bo dzisiaj tak się płaci, żeby była pełna za transport. Dzisiaj każdy płaci w swoim mieście, co nie do końca chyba też jest sprawiedliwe, no bo to, to trudno jest znaleźć jakiś taki model finansowania, który wszystkich zadowoli, ale na pewno finansowanie wydatków bieżących przez metropolię jest najgorszym rozwiązaniem, jakie można wymyśleć.
Tak.
Metropolia powstała po to, żeby finansować inwestycje, czy w transport, czy choćby w termiczną utylizację odpadów. I jeżeli by się to zmieniło i zaczęlibyśmy wydawać na bieżące utrzymanie komunikacji czy czegokolwiek innego, to myślę, że metropolia za dwa trzy lata nie będzie miała żadnego sensu i w Warszawie powiedzą,
Znaczy nie będzie miał pieniędzy przede wszystkim, bo te...
nie, nie będzie miała pieniędzy, bo za dwa, czy trzy lata, czy, czy mniej, czy więcej, nie wiem, e, usiądą w Warszawie i powiedzą, że dlaczego dawać akurat do Sosnowca, Katowic czy do innego miasta pieniądze na bieżącą działalność komunikacji, a nie dawać tych pieniędzy do Bydgoszczy, Torunia, czy jakiejś mniejszej czy większej miejscowości na terenie naszego kraju. Także no nie możemy na to pozwolić i nie możemy wydawać pieniędzy na wydatki bieżące. Mamy wydawać na inwestycje, tak żeby podnosić poziom życia naszych mieszkańców, a zarazem, żeby ten region się rozwijał i najlepiej tak wydawać pieniądze, żeby one w przyszłości mogły przynosić dodatkowe środki.
Podwyżka biletów, panie prezydencie, w przyszłym roku. To jest coś, na co powinni przygotować się pasażerowie, pańskim zdaniem?
No myślę, że tak, niestety, ale koszty pracy, koszty energii elektrycznej i tak dalej, i tak dalej, wszystko rośnie i, i gdzieś te koszty również oddziałują na komunikację publiczną. Ja tylko będę prosił, żeby ten wzrost cen był jak najmniejszy, jeżeli chodzi o bilety długoterminowe, bo, bo, bo my musimy iść w kierunku takim, żeby każdy chciał mieć przy sobie bilet miesięczny czy roczny, a, a, a rzadziej korzystał z tych biletów jednorazowych.
Ale czy to pokryje dziurę w budżecie powstałą w, w czasie epidemii, kiedy autobusy właściwie woziły, do dzisiaj trochę wożą powietrze?
Nie, w żadnym wypadku. No do dzisiaj mamy różnego rodzaju utrudnienia i, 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 i zalecenia G I S-u, które nie pozwalają w stu procentach wykorzystać e, pojemności autobusów. To zresztą jest dziwne, bo proszę zwrócić uwagę, że autobus jadący do szkoły, dzieci muszą być w maseczce i co drugie miejsce, a te same dzieci potem wchodzą do, do szkoły i tam już wirusa nie ma i bez maseczki i koło siebie mogą e, funkcjonować. Także, także takich dziwnych zaleceń jest bardzo dużo, które powodują straty ogromne finansowe.
Tak a propos szkoły, to minister Piontkowski mówił um, chyba w zeszłym tygodniu, że nie da się wszystkiego przewidzieć, na te zarzuty między innymi. Nie da się wszystkiego przewidzieć, będą kolejne przepisy, tak, tak mniej więcej tłumaczy, tłumaczy tę sytuację, czy, czy oskarżenia o to, że, że one są zbyt ogólne często i, i, i czasami sprzeczne wręcz. Jak po pierwszym tygodniu ocenia pan to, co w szkołach w Sosnowcu, w tych trudnych czasach?
Znaczy wypowiedzi pana ministra Piontkowskiego, zmiany przepisów non-stop, ta nieścisłość tych przepisów, o której mówiłem, no to właściwie można powiedzieć bez komentarza, by to trzeba było zostawić, bo to jest kuriozalne. Tak jak panu powiedziałem, no dzieci w szkole, w klasie mogą robić co chcą i, i właściwie tutaj nie ma żadnych zasad dystansu społecznego, a już jak razem pójdą do Teatru Zagłębia, to muszą zapełnić połowę na przykład sali i siedzieć w odległości od siebie.
Znaczy nie, no dyrektor szkoły mógłby teoretycznie wprowadzić jakieś dodatkowe obostrzenia.
No w Teatrze Zagłębia chyba nie.
Dyrektor szkoły, <laughs> dyrektor szkoły.
<laughs> Tam już są, a dyrektor szkoły, tylko panie redaktorze, jeżeli minister mówi w jeden dzień, że trzeba nosić maseczki, drugi dzień nie trzeba nosić maseczek, to niech pan wytłumaczy rodzicom i dzieciom, że te maseczki powinny być, czy nie. No nie da się, jeżeli mamy osoby, które zarządzają naszym krajem i nie potrafią jasno sprecyzować tego, czego oczekują od dyrekcji szkół. My nie chcemy jako samorządowcy, żeby określać ścisłe jakieś ramy, które nie można wykraczać, bo każdy dyrektor szkoły te ramy musi mieć inne, bo każda szkoła ma swoją specyfikę, ale nie może być też tak, że właściwie samemu sobie się zaprzecza i wprowadza się zasady, o których panu mówiłem, które Wprowadzają taki brak zaufania do, do, do władzy, do dyrekcji też przez to, bo dyrektorzy szkół za wszystko odpowiadają dzisiaj, tak naprawdę, razem z organem zarządzającym i chcemy im w tym pomagać, razem z personelem oświaty i rodzicami tak naprawdę, ale oni cały czas są manipulowani różnymi wypowiedziami w mediach, które powodują, że, że ta współpraca z rodzicami jest trudna, bo, bo wchodzą rodzice, nie chcą wkładać maseczek i proszę powiedzieć, co my mamy takiej osobie zrobić, co mamy wzywać policję, mamy, mamy się sprzeczać. No jasna zasada, miejsca wspólne, wkładamy maseczki, miejsca, w których jest określona grupa, która już jest zawsze ze sobą razem, nie wkładamy. Rozwiązałoby sytuację, a, a, a tak mamy zamieszanie, bo, bo pan minister sam nie wie, czy te maseczki są potrzebne, ale zresztą co my mówimy o tym ministrze, jak minister zdrowia mówił, że maseczki nie są potrzebne, a potem mówił, że są potrzebne, no bo pewnie spotkał się z narciarzem i uznali, że jednak maseczki trzeba będzie sprzedawać.
Cięż, ciężko było to, ciężko było wszystko przewidzieć też i to w całej, w całej Europie.
Panie redaktorze, no wszystko jest ciężko przewidywać, ale jeżeli chcemy ufać władzy, to ich działania muszą być takie, żebyśmy widzieli sens tych działań. Dzisiaj tego sensu nie ma. Tak jak pan powiedziałem, jest pan e, mieszkańcem tego województwa i dobrze pan wie, że w strefie czerwonej w Rybniku ludzie musieli chodzić w maseczkach, ale jak jechali do strefy zielonej, do Bytomia czy do Sosnowca, te maseczki mogli ściągać, tak?
No, co tam w Bytomiu? Ulica, granica przebiegała przez ulicę, więc, więc po jednej stronie maseczka, po drugiej bez.
Na, na inną ulicę, tak jest. Tak jest, tak jest, bo już byli bezpieczni. Jak idzie pan z dzieckiem, z którym przebywa pan cały czas e, do szkoły, e, idzie pan z nim, jest pan w domu, e, nie ma maseczki. Wchodzi pan do szkoły z tym samym dzieckiem, idzie do szatni, musi pan wkładać maseczkę. Byłem na festiwalu w Opolu w piątek, na widowni w Opolu. Trzeba być maseczkę, mimo że to festiwal piosenki i właściwie trzeba by śpiewać i maseczki nie mieć. Na meczu Zagłębia Sosnowiec na trybunach stadionu można już być bez maseczek. Niech mi pan wytłumaczy sens tego przepisu. Dlaczego na trybunach stadionu można być bez maseczek, a na widowni Operze Leśnej, gdzie jest zachowany dystans, tej maseczki pan ma nie mieć.
Mo, może, może dlatego, że wie pan, to jak to na, jak to na meczach i na trybunach z zamaskowanymi ludźmi.
I jak, i, i jak, jak ufać władzy, jak przekonywać ludzi, bo ja to te przykłady daję po to, żeby pokazać kuriozum wielu sytuacji i to, że takie kuriozalne zachowania powodują konflikty w szkołach, w innych miejscach, a nasz pomysł okazał się słuszny. Mówiliśmy, żeby powoli wchodzić w ten rok szkolny, te dwa tygodnie. Proszę zobaczyć, co działo się przed placówkami oświaty w pierwszych dniach, no bo wszyscy tego się uczyliśmy, gdybyśmy mieli chwilę czasu.
Panie prezydencie, no gdyby, gdybyście przedłużyli wakacje o dwa tygodnie, to pewnie znaleźliby się tacy, którzy by jeszcze polecieli na all inclusive.
Nie, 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 panie redaktorze, nie znaleźliby się, bo, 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 bo potrafilibyśmy powolutku wchodzić w ten rok szkolny, a tak to mamy przypadki wyłączania poszczególnych klas w związku z koronawirusem, e, zamykania e, części placówek i tak dalej, i tak dalej.
E, musimy kończyć. Będziemy, będziemy śledzić, będziemy to śledzić uważnie. Ma, e, Arkadiusz Chęciński, prezydent Sosnowca, był z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich mieszkańców naszego regionu i pana redaktora.
Miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.